W systemie obsługi najmu możesz generować dowolne dokumenty. Może to być umowa najmu, protokół zdawczy i odbiorczy, a także wszelkiego rodzaju oświadczenia, poręczenia czy wezwania. Wystarczy przejść do menu szablony, kliknąć w przycisk Nowy szablon i stworzyć swoją treść dokumentu. Masz do wyboru kilkadziesiąt zmiennych, które możesz użyć, ogranicza cię więc jedynie Twoja wyobraźnia. Pokażę Ci, jak stworzyć prosty dokument rozwiązania umowy za porozumieniem stron, który możesz następnie podpisać zdalnie poprzez naszą aplikację do podpisu. Po wpisaniu treści uzupełniamy potrzebne zmienne. Możemy dodać również nasze logo do szablonu. Wygenerowanie dokumentu zadziała podobnie jak przy generowaniu umowy czy protokołu zdawczego i odbiorczego, o którym mówiłem w poprzednich materiałach.